Yo, yo, tu Micha, co co wieczór kicha. Zjadłam sobie serka, ale ze mnie raperka. Przejdźmy już do aktualizacji. W komentarzach liczę na dużo owacji. Albo oddam was do kasacji. Kojarzycie filmy typu Wymarzony Loser albo Elita? Była to rozrywka obfita. Jednak w tego typu tworach, dostępnych na wielu stronach, znaleźć można typową grupkę dzieciaków, czyli tak zwanych debeściaków. Filmy te są oryginałem, a to podróbka Netflixa ze średnim morałem. Nadjeżdża więcej westernowej zawartości, mającej na celu zwołać wielu gości. Rekwizyty niepotrzebne, przeszkody głównie ćwiczebne. Kot, osioł i krowa do pogłaskania, bydła i kurczaków dużo do zaganiania. Krab apokalipsy żeruje w nocy, każdy tutaj potrzebuje pomocy. Odgłosy koni zostały ulepszone, teraz brzmią jak urażone. Kolejnym razem spotkamy się na poszukiwaniach. Mam nadzieję, że nie będziemy jeździć na saniach. Pamiętajcie o komentarzu, lajku i subiku. Teraz idę, bo muszę siku.